Na la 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 la.
Wow.
Giovanni Trapattoni wierzy, że passa bez porażki będzie kontynuowana, tylko że czasu mało zostało. My chcielibyśmy, żeby jednak tak zostało, jak jest. Robert Lewandowski albo na 3-1. Tak! Ależ odpowiedź! No piękna bramka Roberta Lewandowskiego! Brawo, Robert! Lewandowscy się dzisiaj rozstrzelali, ale ten gol bajeczny.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek.
O nie! Artefakt mocy jest w króla zamku Leona. Idź się umyj, boś paskudna. Będziemy zgubieni. Wyszkolę cię w jeden księży. Na ganku czeka na mnie Obama i premier.
Auto mam, a w nim silniki dwa. Gdy glina ściga mnie, odpalam drugi też. Gaz, gaz, gaz.
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. And you already know me.
Wciskam do dechy gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask. Jadę więc przed siebie w cały kraj. Gdy wykroczenie mam, silniki włączam dwa. Gaz, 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 wciskam do dechy gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask.
Wow, nice, Nick. What?
No, you didn't!
That was cute, Nick.
Bro! Oh my god! Oh my... No! No, you